Good cop, bad cop. Good cop.
Sobotnie zatargi pomiędzy białymi rasistami i afroamerykaninami zaowocowały bardzo inspirującym zdjęciem czarnoskórego policjanta, który pomaga białemu mężczyźnie przejawiającemu pierwsze oznaki udaru cieplnego. Decyzja o usunięciu flagi konfederacji sprzed budynku stanowego spotęgowała napięcie pomiędzy dwoma grupami. Oficer Leroy Smith zauważył, że jeden z protestujących wykazuje pierwsze oznaki udaru i zaprowadził go do cienia oraz zaoferował mu wodę. Zdjęcie zostało zatweetowane tysiące razy i szybko obiegło sieć. Temperatury tego dnia były bardzo wysokie, co sprawiało problemy przede wszystkim osobom starszym. Podczas protestów aresztowano pięć osób, a siedem zostało przewiezionych do szpitala, właśnie z oznakami udaru cieplnego. Flaga Konfederacji została usunięta w związku ze strzelaniną, do której doprowadził Dylan Roof miesiąc temu, zabijając dziewięć czarnoskórych osób.